Cześć, patrzcie, co ja tutaj mam. To jest Jurassic World. Tak, chyba tak. O, tak. Patrz. To może już zaczniemy budować. Dobrze, zaczniemy budować. To jest podróbka, nie wiem jaka seria. Nie wiem, jaka to jest firma nawet. Pewno chińska. Uuu, la la. Aha, instrukcji nie ma. No, super. To odkładamy na bok. Teraz zaczniemy budować. Nie, nie śmierdzi plastikiem, ale okej. Są brutki, tu nie ma brutów. Dobra, zaczniemy budować. Hmm. Czy instrukcji trochę drewna. A nie, może być teraz. No. Ale on głowę, tylko żeby to ciekawe. Podróbka jak podróbka. Czy nie? Podróbka jak podróbka. To było tak. Jak wygląda ludzik? Kurde. Tak wygląda ludzik. Dobra. Teraz będziemy budować dinozaura. Yy, dziwną ma głowę. Coś tak dziwnie to wygląda. Co jest z tą ręką? Ma to być? Niemożliwe. Co jest z tą ręką? Podróbka! Podróbka!
Czy właśnie zepsułem klocka? Pychnij się. No, muszę to wyciągnąć. Połamał się prawie. No co jest, nie da się wpichnąć. Chyba najgorsza podróbka, którą kupiłem. Patrzcie na jego twarz. Po prostu sok. W ogóle wygląda dziwnie. Mogę kupić inny. A kupiłem. Ach, no nie da się tego, o, patrzcie. Widzicie, jak wystaje? Ja nie dam instrukcji. To śmieszne. Nawet ręka się prawie nie rusza. No super. O Jezu, zaraz będzie kolejny odcinek. To jest lipa, totalna lipa. Patrzcie, to miało być tak. Miała ręka nie wystawać. A co? Wyszły kwiatki. No, wystaje. I nawet połamał się klocek. Nie wiem, co mam myśleć. Zaraz wyciągnę tą rękę. Nie wiem. No. Patrzcie. Dobra, daję wam ocenę. Zgadnijcie jaka. Dobrze, już wam mówię. No. Bu- tutaj jest taki garbek z krzywy. Buzia. Wiecie, buzia to jest taka... No, no, no dziwna. Więc dałem... No nie wiem. siedem na dziesięć? Temu zestawu? Temu zestawikowi? Patrzcie, te też są takie. Ale chyba był... Był chyba też... Był taki zielony. Ale takiego zielonego mam. Takiego zielonego. Więc nie wiem. Po prostu chyba już od tej firmy nie będę budować. Dobra. Ta ręka jak dziwnie chodzi, tak ciężko. Dobra, teraz będzie coś takiego. Dinozaur, to padnę się. Paralizator wielki. Zjadłem go. No i co? Już koniec będzie. Koniec. Był krótki filmik, ale ta ręka to tak... Muszę się zaraz z nią uporać. O, spadła. Dobra, to się, to się żegnamy. No. Więc pa pa!